Cześć, z tej strony Kushi, dzisiejszy odcinek z Pokémon Go zaczynamy od jajeczka, ale nie o jajeczka jest dzisiejszy odcinek, tylko o Team Rocket. Czyli dzisiaj zajmiemy się, o Gible, ale śmiesznie, zajmiemy się Team Go Rocket bossami, bo mają nowe line-upy, nowe Pokémony można z nich dropnąć, Gible jest taki sobie. I dzisiaj przetestujemy te kontry, które są rekomendowane, żeby używać na nowe ekipy bossów zespołu R i porównamy to z moją standardową ekipą, którą używam na co dzień. Podpowiem, jak można zmodyfikować troszkę tą ekipę, żeby zawsze była w jak największej ilości sytuacji przydatna. To wstawimy sobie dwunastkę teraz. W takim razie mam radarek, mam. O, dzisiejszy mój spawn to jest regionalny, posłuchajcie, nasz ulubieniec Pansear. Bardzo dobrze, że się spawnią jako dzienne spawny Panseary, bo jadę niedługo na wakacje po regionalne Pokemony, także właśnie liczę na takie daily spawny, między innymi związane z tymi regionalnymi poczkami, także to jest ładnie. I tak, w balonie, moi drodzy, mamy Cliffa. To sobie zastanówmy się, jeśli chodzi o Cliffa, będziemy korzystać, najpierw będziemy korzystać z tej infografiki. Aktualnie Cliff. Dostajemy Shiny Seedota, to znaczy potencjalnie Shiny Seedota, nie zawsze Shiny Seedota, Shadow. Jego pierwszy Pokémon Seedot, drugi Poliwrath, Kingler, Hariyama, trzeci Tyranitar, Sharpedo albo Torterra. Zobaczmy, co mówi GoHub o kontrach na Cliffa. Poliwrath, Hariyama, Kingler, Tyranitar, Torterra, Sharpedo. Na pewno tutaj widzę, że Tyranitara i Sharpedo łączy to, że jest wrażliwy na typ walczący. Także jako kontry na Seedota rekomendują Dragonite'a, Crobata, Dialgę, Goodrę, Heatrana. Na Kinglera, słuchajcie, trawiaste, elektryczne, na Hariyama baśniowe głównie, ciekawe, albo też psychiczne. Na Poliwratha baśniowe i psychiczne. To co, to ja wejdę w niego moją zwykłą ekipką i zobaczymy, jakie ma Pokemony, bo nie wiem przecież, dopóki z nim nie zawalczę, to nie wiem, jakie ma Pokemony. I to jest też zaleta posiadania tej takiej standardowej ekipy jak ja. Jeśli nie masz takiej ekipy i po prostu zawsze dostosowujesz kontry do danego przeciwnika, no to musisz najpierw wejść w niego i zobaczyć, jakie ma poczki, tak? I zmarnować ileś tam czasu na walkę, żeby przebrnąć przez wszystkie możliwe kombinacje, a kombinacji jest 3 razy 3, 9. To jest moja standardowa ekipa, Machamp, Lucario, Melmetal. Tutaj jeśli ktoś z Was chciałby zmodyfikować tą ekipkę, to zamiast tego Machampa można dać Excadrilla. Rozważam, żeby to zmienić sobie, Excadrilla, dać mu moveset podwójny, jeden atak ziemny, drugi stalowy, bo wtedy tym typem ziemnym również kontruje większą liczbę Pokemonów, no plus do tego ten typ stalowy jeszcze jest do wyboru. Ja zaczynam swoim Lucario, pierwsza tarcza zeszła i Seedot leży, także ten Seedot widzę, że jest najmniejszym problemem, bardzo szybko zlatuje, nie ma problemu. I oczywiście co robimy walcząc z liderami? Wykorzystujemy charge ataki, które się szybko nabijają, jeśli chodzi o energię, żeby zbić tarczę. I również wykorzystujemy fakt, że jak zauważyliście, zacząłem całą walkę od zmiany Pokemona, no bo wtedy przez kilka tur przeciwnik nie może nas atakować, jak zmienimy Pokemona. Jak my użyjemy charge ataku, to też znowu przez kilka tur nie może nas atakować. I ta sama sytuacja, jeśli przeciwnik użyje charge ataku, znowu przez kilka tur nie może nas atakować. Także tą taktykę stosuję tym moim Lucario. Power Up Punch przy okazji wzmacnia sobie zadawane obrażenia swoim fast atakiem, a uniemożliwiam po prostu zadanie obrażeń przeciwnikowi. No i zjechaliśmy tego Poliwratha i wchodzi Tyrek na koniec. No to tutaj, jak widzicie, Lucario go ciśnie ostro.
Nie musiałem użyć żadnego innego Pokemona. Lucario zakończył tę walkę z palcem w nosie. Natomiast jeśli nie macie Lucario, nie macie możliwości zrobić Lucario lub odpowiednio go wzmocnić do tych walk, no to wracamy do kont, które są podane na GoHubie. Zobaczmy sobie. Na Tyrka możemy skontrować jakimkolwiek innym walczącym Pokemonem. Conkeldurr, Scrafty, Machamp, nawet Sirfetch'd czy Hariyama. Na Torterę kontrą będą Pokemony latające smocze albo ognisty, tak jak Reshiram. Na Sharpedo tutaj możemy wejść elektrycznym, walczącym albo trawiastym. Dobra, poszukajmy dwójki pozostałych liderów i zobaczmy, jak się spisuje moja stała ekipa na ich line-upy. Tylko sobie złapmy Shadow Seedota. Oczywiście przypominam, że podczas aktualnego eventu można sobie TM-kować Charge TM-ką Frustration na Shadow Pokemonach. Zróbcie to, jeśli macie jakieś poczki, które chcecie używać Shadow. Co mnie boli, że już nie ma Shadow Belduma do zdobycia z bossów, bo Shadow Beldum to jednak był chyba najciekawszy i najlepszy Shadow Pokémon w ogóle do zdobycia, moim zdaniem. Aha, nie sprawdziłem sobie IV-ek, są do niczego, ok. I dzisiaj na potrzeby filmu kupimy sobie radary, żebym tutaj nie musiał walczyć zaraz 6 razy, 12 razy z zespołem R. I poszukajmy Sierry i Arlo. Tylko najpierw, jako że jest dzisiaj bardzo przyjemny, ciepły dzień, to może skoczymy po coś zimnego do picia. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez Curve. Curve to jest aplikacja, która łączy wszystkie Twoje konta, wszystkie Twoje karty w jedno i dostajesz taką oto kartę. Wybierasz sobie w apce, z której karty ma Ci ściągnąć, także jeśli masz więcej niż jedną kartę, nie musisz nosić wszystkich przy sobie. I jeśli ściągnie Ci nie z tej karty, której chciałeś przez pomyłkę, to do 90 dni możesz jeszcze cofnąć się w czasie i to zmienić, która karta ma być obciążona. Trochę jak Celebi, który podróżuje w czasie. Celebi powinien zostać maskotką Curve. To by pasowało. I jakie są korzyści z tego? Dostajesz cashback w wysokości 1% kupując u sprzedawców, którzy współpracują z Curve, między innymi jest to McDonald's. Oprócz tego na przykład Auchan, Biedronka, Lidl, Żabka. I jeśli masz więcej niż jedno konto, więcej niż jedną kartę, to Curve bardzo Ci pomaga ogarnąć Twoje finanse i nawet ma taki tryb przeciwko zawstydzeniu, czyli jak zabraknie Ci pieniędzy na karcie, to można zaznaczyć coś takiego, że jeśli na jednej karcie zabraknie pieniędzy, płacąc w sklepie, to ściągnie Ci z drugiej karty. No i tak właściwie tej karty Curve nawet nie trzeba nosić przy sobie, bo można płacić telefonem, można ją dodać sobie do Apple Pay albo do Google Pay, także to też jest spoko. I słuchaj, mam dla Ciebie 5 funtów bonus na start, wejdź w link w opisie, zarejestruj się w aplikacji i połącz sobie apkę z kontem Google Pay albo Apple Pay, dostaniesz 5 funtów za darmo na dobry początek w aplikacji Curve. Dobra, moi drodzy, zaliczmy sobie questy. I tak, aktualizacja, jeśli chodzi o nasz cel pokonania 25 milionów zespołu Rocket. Zrobiliśmy to. Także będą aktywowane od 25 maja wszelkie te bonusy, o których była mowa, w tym potrójny X, także znowu będzie taki tydzień grindowania, plus później jeszcze podczas Community Day'a na Gibla też będzie idealna okazja, żeby sobie pogrindować troszkę, bo też będzie potrójny X. A propos tego Community Day'a na Gibla, Niantic już ogłosił, jaki atak dostanie Garchomp. O, Gible z Questa.
Akurat mówiłem o nim. Jaki atak dostanie Garchomp podczas ewolucji jego właśnie na tym Community Dayu na początku czerwca. I jest to atak Earth Power. Czemu to jest ważne? Ponieważ ten moveset będzie lepszy na Garchompie niż jego dotychczasowy najlepszy moveset z Earthquake'iem, również na rajdach. Wiemy już od Nianticu, że teraz podczas tego Community Day'a nie zostanie dodany Mega Garchomp, natomiast już widziałem symulację, że gdyby został dodany, to taki Mega Garchomp z tym atakiem Earth Power będzie najsilniejszym ziemnym pokiem w całej grze. Silniejszym na przykład niż Groudon czy Landorus. Także kolejny powód, dla którego ten Community Day jest niesamowicie ważny. Chyba jeden z najważniejszych Community Dayów i najciekawszych Community Dayów w historii tej gry, a przynajmniej od ładnych paru lat. Jest Cliff znowu, to Cliffem nie walczymy z Cliffem jeszcze raz, bo już go zbiliśmy. O, wolne miejsce w gymie, może na mojego Slakinga, bo jest Chansey, jest Blissey. To jeszcze brakuje Slakinga. O, tutaj też wolne miejsce idealnie. Weźmy sobie na przykład Salamence'a. Oho, AR Mapping. Też piękny jest <laughs> ten gym. Wspaniały zabytek kultury. Dobra, zróbmy sobie ten AR Mapping, słuchajcie, moi drodzy. Zauploadowało się i z tych questów oczywiście Zigzagoon, który jeszcze nie może być shiny. Dopiero od 25, czyli jak wejdą w życie te bonusy. Arlo! O, z Arlo nie walczyliśmy jeszcze. Jeśli chodzi o Arlo, pierwszy Pokémon jego to jest Venonat aktualnie, drugi Pokémon może być Manectric albo Crobat, trzeci Pokémon może być Scizor, Magnezone lub Vileplume. Także tak, na Venonata ogniste albo latające są rekomendowane, czyli Hołoły, Dragonite'y, ewentualnie jakimś smokiem. Na Manetrika jest rekomendowany elektryczny, mroczny lub ognisty, na Crobata kamienny lub stalowy, na Scizora ognisty, na Magnezona ziemny i na Vilepluma rekomendują stalowe typy i latające typy. A ja sobie spróbuję moją ekipką i zobaczymy, czy damy radę. I tutaj w tej sytuacji ewidentnie bardziej też by się przydał ten Excadrill zamiast Machampa, ale nie mam akurat Lucky Excadrilla i nie chcę mi się wzmacniać bez Lucky. No zobaczmy, jak z tym Venonatem nam pójdzie. Spróbujmy sobie może Melmetalem. On też dosyć szybko nabija sobie te Rock Slide'y. On wchodzi jako pierwszy atakiem bardzo dobrze, bo tarczy mamy aż dwie. I po ataku przeciwnika odczekujemy 3 sekundy, zanim wejdziemy naszym, no bo po jego ataku też nie bije przez jakiś czas. I palimy im te tarcze. Jedna tarcza, druga tarcza. Swoje tarcze też palimy niestety. W taki sposób, gdybym miał na początek tego ognistego poczka, to na pewno by już zleciał ten Venonat dawno. Ale Rock Slide, zobaczycie, też go dociska ładnie. I wchodzi Manectric. To co, walimy kolejne Rock Slide'y. Tutaj by się przydał ten Excadrill, gdybym go ustawił na początku. Super efektywnie by wszedł typem ziemnym, ale Melmetal w razie W też robi robotę. Nie bez powodu dałem mu tego Rock Slide'a, szybko się ładuje, ładne obrażenia, dużo różnych rzeczy może kontrować. Ok, Manectric leży, a cały czas gram tylko tym Melmetalem, więc nie jest źle póki co. I jest Scizor. Dwa charge ataki mam już naładowane. Pierwszy I widzicie, ten Rock Slide na tyle szybko się ładuje, że on nie zdąży w ogóle zrobić żadnego ataku tak naprawdę. Bo teraz zanim on zaatakuje, to ja już załadowałem sobie trzeci Rock Slide i cały czas mnie bił praktycznie też nieefektywnie każdym swoim Pokemonem. No i po walce jednym Melmetalem nawet nie zleciała mi połowa życia, więc moja uniwersalna ekipa znowu sobie poradziła. Ale tutaj ewidentnie no, poszłoby to szybciej, gdyby był też ten Excadrill, nie? Też dużo pomogło, że Melmetal jest na 50 levelu, ale dopiero niedawno go zrobiłem na 50, wcześniej używałem cały czas na 40, też dawał radę. Myślę, że tutaj wyglądałaby ta walka praktycznie tak samo. Może by zdążył zlecieć na żółte życie, gdyby miał 40, a nie 50. Jeśli chodzi o IV-ki, mamy tak sobie. To co, zobaczmy, gdzieś tam jest jeszcze kolejny boss, a szukam tym razem Sierry. Przydałoby się znaleźć. Mamy Sierrę, moi drodzy. GoHub mówi nam, że ma na pierwszym miejscu Sneasla, tutaj idealnie Lucario go rozwali. Na drugim Gliscora, Granbulla albo Ampharosa. Na trzecim Kingdrę, Houndooma albo Drapiona. Jeśli chodzi o kontry na Sneasela, tutaj jest dużo takich kontr. Walczące, baśniowe, ogniste, kamienne, stalowe, robacze, ale najczęściej używa się walczących. Tak jak widzicie, Lucario, Conkeldurr, Machamp, Blaziken z Counterem, Hariyama, Emboar z Low Kickiem. Natomiast na Gliscora mówią, że jest podwójnie wrażliwy na typ lodowy, więc żeby użyć na przykład Mamoswine'a, Weavile'a, Glaceona, Darmanitana Galariańskiego, albo Mewtwo z Ice Beamem, albo Articuno. Jeśli ma Granbulla, można sobie wejść Poisonem albo Steelem. Czy mamy Metagrossa, Dialgę, Roserade, Excadrill. Jeśli na Ampharosa to ziemny, Groudon, Landorus, Garchomp, Excadrill. Jak widzicie, ten Excadrill się powtarza, bo ma zarówno typ ziemny, jak i stalowy, dlatego mówiłem wcześniej, że ewentualnie w tej mojej drużynie bym zmienił sobie tego Machampa na Excadrilla i ostatecznie prędzej czy później to zrobię, tylko sobie jakoś w niedługim czasie postaram się zdobyć Lucky Excadrilla i wtedy ewentualnie go sobie zrobimy na 40 level. I natomiast jeśli chodzi o Houndooma, wodny, walczący, kamienny, ziemny, także Tyrek, Terrakion, Kyogre, Rhyperior, Conkeldurr, Swampert albo po prostu Lucario, tak jak mówiłem wcześniej. Kingdra jest wrażliwa na smoki i baśniowe, a Drapion jest wrażliwy tylko znowu na typ ziemny. Także znowu ten Excadrill. Ewentualnie tutaj sobie wezmę, słuchajcie, jakiegoś może ewentualnie Groudona z Earthquake'iem. I zaczyna Sneasel. Także my zaczynamy od zmiany Pokemona. Super efektywnie w Chumbo. Pierwszy Power Up Punch, jedna tarcza, Sneasel leży. Teraz tak, Ampharos. No to jednak by się przydał ten Groudon, ale zobaczymy, może go ścisnę Lucario samym, zobaczymy, słuchajcie. Nie mogę zrobić switcha, także póki jeszcze jest ten Lucario, no to walę Lucario. Zobaczymy. Wchodzi trzeci Power Up Punch, także już na klatę, nie na tarczę, atak wzmocniony. No i co, ładnie to schodzi tym Lucariem, co? Jak myślicie? Całkiem elegancko bym powiedział. Tak naprawdę no nie musiałem nawet użyć tego Groudona. Lucario ścisnął też Ampharosa i Houndoom.
<laughs> Dobra, słuchajcie, powiem wam tak. Ten film, jeśli ma być poradnikiem, jak pokonywać bossów zespołu R, to mógłby się zawrzeć w 10 sekundach, słuchajcie. Zróbcie sobie Lucario. <laughs> I to jest jedyna porada w sumie, bo samym Lucario ścisnąłem wszystkich tych trzech bossów. Nie, przepraszam, Arlo ścisnąłem wtedy Melmetalem. Zróbcie sobie Lucario i Melmetala. To wszystkie Pokemony będziecie cisnąć, a tego trzeciego Pokemona w drużynie to nawet nigdy nie użyjecie. <laughs> No i tak jest moje zdanie. <laughs> Także jeśli macie jakiekolwiek problemy ze zbijaniem liderów, no to już wiecie, co robić, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby obczaić linka do aplikacji naszego sponsora, zostawić łapkę w górze i subskrypcję kanału, a mój snizelek ma i fałki do niczego. Trudno. Miłego weekendu, moi drodzy. Miłego grania. I nie przegapcie oczywiście Community Day'a, to jest kosmicznie ważne, żeby brać udział w tym evencie na Gibla. Aha, no i nagroda z mojego questa to jest Murkrow. Warto było się starać, walczyć z tym zespołem R dla Murkrowa. Wow.